Poznajcie Waldka, sympatycznego młodego mężczyznę, który przez długi czas szukał swojego miejsca w świecie relacji międzyludzkich. Podczas gdy jego młodsze rodzeństwo już dawno założyło rodziny, Waldek żył beztrosko, nie spiesząc się do stabilizacji. Jakie wydarzenia zmieniły jego podejście do życia? Czy presja społeczna i rodzinna mogą wpływać na nasze decyzje? Przyjrzyjmy się jego drodze do dojrzałości i odkryjmy, jakie wyzwania napotkał na swojej ścieżce. Czy odnalezienie miłości zmienia nas samych, czy raczej nasz sposób patrzenia na przyszłość? Zapraszam do wysłuchania tej intrygującej historii.
Witamy na kanale Historie Przy Kawie, miejscu pełnym opowiadań miłosnych i życiowych historii, które poruszają serce. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych opowieści.
Waldek, mój starszy syn, przez długi czas nie mógł znaleźć swojej drugiej połówki. Jego siostra Ania, młodsza o 2 lata, oraz Marek, młodszy o 4 lata, już dawno mieli swoje rodziny, podczas gdy Waldek zbliżał się do 30, nie wykazując szczególnego zainteresowania stabilizacją. Chociaż próbował przede mną to ukryć, było oczywiste, że zamiast szukać poważnych związków, spędzał czas w klubach i barach, w poszukiwaniu przelotnych znajomości. Chciałam, aby mój syn dojrzał. Nie byłam z tego zadowolona i regularnie go przekonywałam, żeby zaczął myśleć poważniej o swoim życiu. Nie mógł przecież wiecznie się bawić. Miał co prawda wymagającą pracę w banku, ale dlaczego nie mógł znaleźć równowagi? Wierzyłam, że kobieta wprowadziłaby ład do jego życia i byłaby dla niego doskonałym wsparciem. W końcu nadeszła zmiana. Waldek wreszcie znalazł kogoś wyjątkowego. Miałam przeczucie, że to poważna sprawa, ponieważ zaczynał wspominać o zaręczynach. Spotkałam Julię tydzień później, po tym jak wymusiłam na synu, by przyprowadził ją na obiad. Muszę przyznać, że nie zrobiła na mnie złego wrażenia. Była uśmiechnięta, rozmowna i wydawała się serdeczna. Martwiło mnie jednak, że jej zasadnicze podejście może być trudne do zniesienia dla mojego niezorganizowanego syna. Mimo wszystko, mocno trzymałam za nich kciuki, wierząc, że się dogadają. Wnuki pojawiły się szybko. Gdy młodzi powiedzieli sobie tak przed ołtarzem, myślałam, że znów będę musiała interweniować, by dopilnować, że zostanę babcią. Ania już cieszyła się śliczną córeczką, a Marek został właśnie ojcem synka, więc mimo wszystko miałam nadzieję, że Waldek też wreszcie doświadczy ojcostwa. Jakie było moje zaskoczenie, kiedy po zaledwie miesiącu Julia ogłosiła, że jest w ciąży. Byłam przeszczęśliwa. Nie mogłam się nachwalić ich odpowiedzialności i dojrzałości życiowej. Byłam pełna podziwu dla tego, jak dbali o swoją rodzinę i jak dojrzale zdecydowali się zostać rodzicami. Byłam dumna i nie mogłam przestać ich chwalić.
2 lata po narodzinach Justynki na świat przyszedł Kacperek. Jak tylko mogłam, pomagałam przy opiece nad dziećmi, ponieważ młodzi rodzice byli bardzo zapracowani. Po pewnym czasie doszłam jednak do wniosku, że 5-letnia Justynka i 3-letni Kacperek powinni więcej czasu spędzać z rodzicami, zwłaszcza z matką, ponieważ więź z mamą jest niezwykle ważna. Właśnie wtedy zaczęło się wiele problemów. Julia, moja synowa, zaczęła mnie irytować. Choć faktycznie poświęcała swoim dzieciom sporo uwagi, to jej podejście przypominało tresurę. Non-stop narzucała im zakazy i planowała ich czas, a do tego przygotowywała specjalne posiłki. Pewnego dnia poprosiła mnie, abym przestrzegała diety, którą ustaliła z dietetykiem, kiedy zostawiła u mnie wnuki na popołudnie. Dzieci muszą jeść zdrowo już od najmłodszych lat, powiedziała stanowczo. Proszę, mamo, nie dawaj im nic innego. Julia, kochanie, czy to nie przesada? Próbowałam jej wytłumaczyć. Dzieci potrzebują różnorodności. Co złego się stanie, jeśli od czasu do czasu zjedzą coś innego? Przykro mi, mamo, ale specjalista to potwierdził, odpowiedziała, z akcentem na ostatnie słowo. Trzymaj się ich jadłospisu, który szczegółowo spisałam. Żadnych słodyczy i fast foodów. To tylko śmieci. Julia. I proszę, nie włączaj im telewizora. Znajdą się do niego przyklejeni, a ja przyniosłam różne gry, które uwielbiają. Pobaw się z nimi i nie zapomnij o poobiedniej drzemce. Przedtem poczytaj im opowiadanie z książeczki. Muszę już iść, bawcie się dobrze. Naprawdę chciałam dobrze dla dzieci. Jednak uważałam, że Julia przesadzała. Przecież to były dzieci, kiedy miały bawić się i cieszyć życiem, jeśli nie teraz? Czułam się zmęczona i niedawno wyleczyłam się z ciężkiego przeziębienia. Nie miałam siły na zabawy, a dzieci nie wykazywały entuzjazmu do gier przyniesionych przez matkę. Czułam, że Julia wpycha mi dzieci na siłę i jeszcze dyktuje, jak mam się nimi zajmować. To mnie frustrowało. Postanowiłam, że usmażę frytki, poleję je dużą ilością keczupu, a dzieci będą mogły w salonie obejrzeć bajki. Na pewno znajdzie się coś interesującego dla maluchów w programach telewizyjnych. Naprawdę możemy oglądać telewizję? Dziwiła się Justynka. Tak, bo moja synowa nie pozwala dzieciom na rozrywkę. Zamiast tego muszą grać w gry edukacyjne, słuchać wybranych przez nią audiobooków i chodzić spać o ustalonej porze. To przesadne ograniczenia. Muszę porozmawiać z synem, bo jego żona zamęczy te biedne dzieciaki. I mnie też. Bawiliśmy się znakomicie, a gdy się wieczorem żegnaliśmy, Kacperek uściskał mnie mocno i nazwał najlepszą babcią na świecie.
Synowa poskarżyła się Waldkowi. Szybko zapomniałam o wizycie wnuków i skupiłam się na swoich zajęciach. Kilka dni później odwiedził mnie Waldek. Na początku się ucieszyłam, jednak jego poważna mina zaniepokoiła mnie. Coś się stało, synku? Zapytałam zatroskana. Doskonale wiesz, co się stało, mamo, rzucił z niepokojem. Ostatnio dzieci były u ciebie i nie zajęłaś się nimi właściwie. Zmarszczyłam brwi. Jak to źle? Wydukałam. Justynka opowiedziała wszystko w domu, mruknął. Zdenerwowała się na Julię, mówiąc, że jej nie lubi, bo nie pozwala jej oglądać tych bajek, które widziała u ciebie i nie pozwala jeść takich frytek. Pokręcił głową. Frytki? Mamo, poważnie? Wzruszyłam ramionami. Nie rozumiem, o co ci chodzi, wymruczałam. Julia zachowuje się nielogicznie. Wy nie macie w domu zwierzątek, tylko dzieci, więc nie traktujcie ich jak w cyrku. Syn był wyraźnie poirytowany. Mamo, przestań. Odpowiedział stanowczo. Nie pouczaj nas, jak wychowywać nasze dzieci. Julia wspominała, że się wtrącasz, ale myślałem, że to przesada. A okazuje się, że jesteś nie do zniesienia. Nie rozumiem, jak możesz się tak zachowywać. Sama już wychowałaś własne dzieci, pamiętaj o tym. Nie zamierzam się wtrącać. Od ponad 2 miesięcy nie rozmawiam ani z Waldkiem, ani z jego wspaniałą żoną. Julia próbowała zrobić mi jakąś absurdalną scenę, ale kompletnie ją zignorowałam. A może raczej delikatnie zasugerowałam, aby wyszła z mojego domu. To wtedy mój syn obraził się śmiertelnie, oświadczając, że nie będzie się do mnie odzywać, dopóki nie przeproszę Julii. Jasne, że przeprosin nie będzie. Nadal uważam, że Julia jest osobą despotyczną, która przesadnie kontroluje swoje dzieci. Jeśli tak mają się sprawy, to niech sobie radzą sami, to nie moje zmartwienie. Trzymam się z boku i jestem ciekawa, kiedy Waldek się opamięta. Jestem pewna, że wkrótce za mną zatęskni.
Witamy na kanale Historie Przy Kawie, miejscu pełnym opowiadań miłosnych i życiowych historii, które poruszają serce. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych opowieści.